Cześć, dzień dobry, mam na imię Karolina. Chciałabym dzisiaj Wam poopowiadać chwilę o stylach przywiązania. Słuchajcie, style przywiązania to jest naprawdę hit. Jak ja się o tym dowiedziałam kilka lat temu, to naprawdę jest to fascynująca sprawa, bo każdy z nas reprezentuje jakiś styl przywiązania. Te style przywiązania kształtują się tak naprawdę już od urodzenia, od maleńkości, od pierwszych chwil naszego życia, w relacji z naszą mamą. I w ogóle zacznę od tego, że jeszcze w latach 60. ubiegłego wieku nie było w ogóle omawiane, że to ma taki wielki wpływ. Wręcz odwrotnie. Propagowano zimny chów, mówiło się, że dzieci w ogóle się popsuje, jeśli będzie się je nosić, całować, karmić na żądanie, że dzieci się popsuje i w ogóle nic dobrego z tego nie wyniknie. Więc nie wolno im mówić, że są wspaniałe, cudowne, naj w ogóle jakieś tam, tylko po prostu zimny chów, tak? I dopiero w połowie lat 60. Chłopak, który się nazywał John Bowlby, chyba się źle powiedziałam, i on jakby udowodnił ten bardzo, bardzo duży wpływ właśnie od pierwszych sekund naszego życia. I to, czy mama jest dostępna dla nas emocjonalnie, wyczulona na nasze potrzeby, to wtedy, jeśli takie dzieciątko czuje się bezpieczne, akceptowane, ma tą dostępność właśnie matki, ma jej bliskość, to czuje się bezpiecznie. I styl, jaki w nim się ukształtuje, prawdopodobnie będzie stylem bezpiecznym. I to jest wtedy w ogóle najfajniej, bo taki bezpieczny styl nie kombinuje, nie okłamuje, jest po prostu adekwatny, nie czaruje, jest po prostu taki balans. W ogóle tych bezpiecznych wśród nas, ludzi, jest około 50%, więc nie tak mało, no ale nie tak dużo też. No, na Tinderze raczej ich nie znajdziemy, bo jak bezpieczny już się z kimś zwiąże, to raczej jest wierny, raczej <laughs> nie szuka, a jak już się z kimś dogadał, po prostu to zostaje w trwałych związkach. No i co? Jest jeszcze styl lękowy i styl unikający. Wtedy, kiedy mama jest raz dostępna, raz jest niedostępna, raz jakby odpowiada na jakiekolwiek potrzeby, raz jest smutna, w ogóle krzyczy na to dziecko, mówi, że jest beznadziejne, jakby, no to wszystko zależy. Zależy również też od wrażliwości dziecka, bo no, były takie badania, gdzie bliźniacy wychowywani przecież przez tą samą mamę w podobnych bardzo warunkach, no jeden miał styl bezpieczny, drugi miał albo lękowy, albo unikowy, więc ten spoza bezpiecznych, no to też zależy, tak? Oczywiście rodzice są bardzo, bardzo ważni. Mama szczególnie jest bardzo, bardzo ważna, tak? Mama w ogóle jest naszym Bogiem od pierwszych chwil życia, więc jakby ta więź jest naprawdę nieprzeceniona. No ale później idziemy do rówieśników. Tam również możemy mieć przyjaciół, możemy być źle traktowani, a może nas po prostu ktoś nie lubić, możemy mieć złe doświadczenia. Jeśli jesteśmy wrażliwi, no to w ogóle styl przywiązania może się sam spontanicznie zmienić właśnie ze względu na okoliczności, ze względu na to, kogo spotykamy w ciągu 4 lat po prostu, a kiedy nad nim pracujemy, to około 2 lat, więc warto zobaczyć, jaki my w ogóle mamy ten styl, warto zrobić sobie taki test. Ja Wam przede wszystkim bardzo zachęcam Was do kupienia książki. Ja kupiłam tę książkę lata temu. To jest książka pod tytułem Partnerstwo bliskości. Jeśli nie chcecie, jeśli nie macie tej książki, w następnym odcinku zrobimy sobie wspólnie test, tak żeby każdy z Was mógł jakby odnaleźć w tych wypowiedziach, tam są A, B i C, i jakby zrozumiecie, jaki po prostu ten styl przywiązania Wy reprezentujecie. A jeszcze w następnym możemy zrobić test i sprawdzić, jaki styl przywiązania ma Wasz partner, więc no, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Tak czy inaczej są jeszcze lękowy i unikowy. Kiedy mama nie była dostępna, kiedy po prostu było raz tak, raz tak, mógł być na przykład lękowy, bo to dziecko wiedziało, co to jest bliskość, prawda? Wiedziało, jak to jest fajnie. Natomiast unikowy, no <laughs> tak to jakby odczytywał, że na to mamę nie można liczyć, on po prostu boi się tego odrzucenia, boi się tego, że nie będzie fajnie, boi się, że nie będzie bolało po prostu. I kiedy później w życiu dorosłym jest za blisko temu komuś unikowemu, jest jakby za wygodnie. W nim po prostu jest alarm nagle i po prostu musi uciec, zdystansować się po prostu. No, dzieje się po prostu taniec czasem naprawdę, który może trwać długie, długie lata i wchodzić w taką toksyczną niestety fazę. To jeszcze raz. Styl bezpieczny nie boi się bliskości i nie boi się odrzucenia. Styl lękowy pragnie bliskości, natomiast bardzo, bardzo boi się odrzucenia. I styl unikający, on boi się bliskości, ale nie boi się odrzucenia. I zobaczcie, jak lękowy spotyka się z unikającym, jaki to jest taniec, taki żuraw i czapla, bo lękowy pragnie bliskości. Kiedy on spotyka unikającego? A unikający, słuchajcie, w pierwszej fazie znajomości, kiedy lękowy mu się spodoba i to on chodzi wokół niego, żeby nie było po prostu, prawi mu komplementy, on wie, jak to zrobić. To jest taki królewicz na białym koniu, po prostu czekałem na ciebie całe życie. I on wie, co powiedzieć, i on wie, jak tego lękowego tutaj zmiękczyć, tak? No i lękowy tak trochę, no nie tak szybko i w ogóle, no ale lękowy się naczytał romansów, harlekinów i on naprawdę jest spragniony tej bliskości. On jakby marzy o tym całe życie. No i dobra, wpada w sidła unikającego.
No ale jak jest za blisko, to słuchajcie, bo lękowy zalety i w ogóle cechy charakteru swojego partnera trzyma na piedestale. Ale mi się trafił fajny facet w ogóle, jest tak super ekstra, motyle w brzuchu, po prostu jest przecudownie, czujemy flow, po prostu mówimy jednym językiem, jest ekstra. Natomiast unikający, on bardzo szybko, nawet jeśli nie było tego widać na pierwszy rzut oka, on bardzo szybko dostrzega wady partnera. No żeby nie bolało, prawda? To są te jego strategie dystansujące. I on sobie wmawia, znaczy wmawia, no widzi, <laughs> dostrzega. A ten lękowy to może nie jest aż taki fajny, bo on w sumie to tak chodzi, tak garbi, tak mlaska w ogóle, jak je tą zupę, a w ogóle to za bardzo nie umie gotować, a w ogóle to chyba przytyło jej się. Zbrzydza sobie po prostu, tak? Zbrzydza sobie, żeby nie bolało, bo kiedy jest za blisko, to jest też, słuchajcie, typowe, relacja lękowy-unikający. Kochany lękowy, kiedy masz za sobą cudowny dzień ze swoim partnerem, po prostu było pięknie. Ostatnio było kiepsko, ale dzisiaj było pięknie. I tu już myślisz, ojejku, no dobra, jesteśmy na dobrej drodze, chyba będzie naprawdę wszystko w porządku. To nagle, słuchajcie, unikający znajdzie sobie powód, żeby coś jakby powiedzieć, żeby wszcząć awanturkę naprawdę z super błahego powodu i to powodem może być, nie wiem, niewstawiony kubek do zmywarki. Generalnie bardzo mała rzecz. Ale słuchajcie, no lękowy co słyszy? Że jest nie taki jak trzeba, że znowu coś zrobił nie tak, że mój partner nie jest ze mnie zadowolony i w nim się wstrzyma, jakby w nim zaczyna po prostu alarm, tak? I jest przerażenie, no bo on bardzo, bardzo lękowy boi się tego odrzucenia, tak? A już przecież ma tego wymarzonego faceta. No i co? Tym bardziej chce doskoczyć, tym bardziej chce udowodnić, jaki jest super, on po prostu zrobiłby dla niego wszystko. No ale ten unikowy, prawda, trzyma się z dystansem po prostu i taki po prostu taniec, żuraw i czapla. No i ten go goni, ten ucieka. Ale kiedy ucieknie już trochę dalej i się nie odzywa, mimo że przecież było super, nie odzywa się, lękowy, no pogada z przyjaciółkami, w ogóle wszystko to porozkminia, co źle zrobiłam, co źle zrobiłem, może była nie taka rozmowa, może źle odpisałem, może nie taki film zaproponowałam, w ogóle może nie tak się ubrałam. Słuchajcie, lękowi szukają w sobie, bo mają niskie poczucie własnej wartości. Natomiast unikający w tym dystansie zaczyna się zastanawiać, kurczę, może ten mój partner, partnerka nie była taka zła, bo on, słuchajcie, z dystansu zaczyna dostrzegać prawdziwe zalety. To samo jest, jak jest była. To ta była po prostu nagle jest taka fascynująca, w ogóle tak było super nagle, tak? Po prostu Było ekstra, no to czemu się rozstali? Tak czy inaczej, z dystansu, jak trochę potęskni, osiądzie, zaczyna dostrzegać zalety. No i co? Dzwoni do lękowego. Dzwoni, przychodzi. Lękowy co ma? Focha. To jest bardzo, słuchajcie, typowe. Lękowy ma focha, bo on no nie chce być tak po prostu przeproszony tak po prostu, tylko on znowu chce to poczuć. Chce poczuć te motyle w brzuchu, chce, żeby ten partner, no unikający, żeby znowu był tym królewiczem na białym koniu, żeby znowu prawił komplementy, żeby znowu udowodnił, jak bardzo, bardzo kocha, jak mu zależy, żeby się wysilił, słuchajcie. I tak dynamika może naprawdę trwać latami, być bardzo, bardzo wykańczająca, wyniszczająca i przechodzić w toksyczną fazę, bo o ile dla unikającego to nie jest tak bardzo destrukcyjne, bo unikający ciebie sobie obrzydzi, <clears throat> może sobie w ogóle skoczyć z kwiatka na kwiatek, jakby on nie ma problemu z tym, z odrzuceniem i może sobie szukać partnera no co chwilę nowego, tak? Żeby była ta świeżość, żeby była ta fascynacja, żeby było ciekawie, żeby było tak, no po prostu po nowemu, tak? Żeby w ogóle unikający szuka ideałów, kochani, a ideałów nie ma, prawda? To wiemy. Więc on nie jest aż tak pokieroszowany. Natomiast u lękowego naprawdę on bardzo, to w jego bardzo czułe struny, tak, uderza, że nie zasługuje na miłość bezwarunkową, że no, ogólnie nikogo już nie spotka, że nikt go nie będzie chciał, więc on tkwi w tej relacji, podkłada się. A żeby było dobrze, jak kiedyś, on naprawdę jest gotów bardzo, bardzo dużo przecierpieć. I znowu za nim gadnia, i znowu go komplementuje, i znowu staje na rzęsach, bo unikowy powiedział, chcę, żebyś chodziła w czerwonej sukience. No to lękowa szybciutko leci do sklepu, kupuje czerwoną sukienkę, gotuje znowu danie z iluś tam dań wymyślne i tak dalej, żeby tylko mój partner był ze mnie zadowolony. No on chwilowo jest zadowolony, no ale sobie myśli, kurczę, taka dostępna, no może nie. Więc tak czy inaczej, unikający, on nie będzie taki pokieroszowany po związkach bardzo, dlatego że on sobie po prostu znajdzie kogoś innego. Natomiast lękowy, kiedy to trwa naprawdę długo i ciągle jest ta dynamika taka toksyczna, że uderza w to jego poczucie własnej wartości, on się ciągle po prostu nadstawia, stara i wierzy w to, że naprawdę coś jest z nim nie tak, może być pokieroszowany. I to samo, słuchajcie, znowu w drugą stronę. Jeśli lękowy pójdzie na terapię, jeśli spotka bezpiecznego i wtedy nie znudzi się, bo w ogóle ta dynamika unikający lękowy jest bardzo atrakcyjna dla nich, i dla unikającego, i dla lękowego. Ale jeśli lękowy No jakby trochę pójdzie po rozum do głowy, będzie w terapii i spotka się z wewnętrznym dzieckiem, ogólnie tak się trochę ustabilizuje, tak? I spotka bezpiecznego, który ją zafascynuje. I słuchajcie, i ten lękowy na początku też się będzie odbijał, też będzie trochę prowokował, tak? No coś tam, coś tam, ale ten bezpieczny będzie mówił, no kochanie, jesteś taka w ogóle urocza, jak się denerwujesz. O! Jakby nie będzie się jakby dawał tym takim rozchwianym emocjom, no to lękowy może się poczuć bezpiecznie, może się w ogóle przerodzić w styl bardziej bezpieczny i wtedy no, są w takiej fajnej, bazującej na bezpieczeństwie związku. I w ogóle uważam, że związki powinny być takie bezpieczne, ciepłe, akceptujące, w którym jest bliskość, a nie ciągła jakaś taka huśtawka, góra-dół i niby ja wiem, ta dynamika pod tytułem motyle w brzuchu jest bardzo, bardzo fascynująca, ale też również wyniszczająca, bo to po pierwsze nie może trwać wiecznie, po drugie, no ja wiem, tak jest w filmach, tak jest w książkach, ale słuchajcie, tak naprawdę jakbyśmy to rozłożyli na czynniki pierwsze, to w tych pięknych romansach, które nam się tak podobają, bardzo często tam jest taniec unikający lękowy. Bardzo, bardzo często, słuchajcie, no bo tak naprawdę dla lękowego na początku bezpieczny jest trochę nudny, no bo on jest stabilny, ale dla niego tam nie będzie jakichś spontanicznych wypadów po prostu co weekend. On cię tam nie zabierze helikopterem na wycieczkę, jakby on nie jest taki aż pomysłowy, nie jest taki kreatywny, wiecie, to nie jest taki żeglarz, co w każdym porcie po prostu ma swoją ukochaną, taki cowboy. Tak, to miałam na myśli. Więc on jest taki stabilny, taki ułożony, być może dla tej lękowej jednak trochę nudny. Ale lękowa po terapii jak najbardziej, tak? I wtedy, kiedy ty się odbijasz na początku, później coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej i po prostu zaczynasz się czuć dobrze również w takim związku. I wierzę w to, że możesz się czuć usatysfakcjonowana z takiego bezpiecznego, a bezpieczny jak najbardziej z ciebie lękowej, bo lękowa jest fajnym stylem przywiązania, czy lękowy, no bo dużo z siebie daje, jest naprawdę wyczulona na tą drugą osobę, jest wrażliwa, jest kochana, jest otwarta, jest ufna, dużo z siebie daje, bardzo jakby chce nad sobą pracować, trzyma tego człowieka drugiego na piedestale, chce się starać, chce być blisko. To są cechy, które bezpieczny jak najbardziej doceni. Więc, no cóż, słuchajcie, jest zawsze światełko w tunelu. Tak samo dla unikających też jest światełko w tunelu. Ja wiem, wierzę w to, że unikający też pragnie bliskości. On po prostu bardzo boi się tego, że będzie bolało, tak jak no kiedyś, jak tego nie zaznał, ale przecież każdy człowiek, każdy naprawdę ma taką potrzebę bliskości, akceptacji i bliskości, tylko no kwestia, jak do tego podejdziemy dzisiaj świadomie. Także polecam Wam serdecznie naprawdę sesję radykalnego wybaczania, polecam Wam pracę z przekonaniami. Jak coś, czekam tutaj na Ciebie. No bo ważne, żeby po prostu się temu przyjrzeć i zmienić swój styl przywiązania, jeśli Ci nie odpowiada. Bo jeśli Ci nie odpowiada to, co jest, to być może z Tobą jest wszystko ok, tylko po prostu wiążesz się nie z odpowiednimi ludźmi. A to jeszcze można zmienić. Za dzisiaj bardzo dziękuję, buziaki. Fajnie, że jesteś, papa. Pa.